Witam ponownie na moim kanale. Dziś chciałbym powiedzieć, wytłumaczyć, dlaczego przy kotłach zgazowujących, zresztą nie tylko zgazowujących, ale tutaj typowo przy zgazowującym tym kotle Blaze, dlaczego nie stosuję zawora zintegrowanego, który jest do kompletu kotła, tylko stosuję zawory A T V. I tu nie chodzi o żadną reklamę zawora A T V, bo może to być również inny, inny model, inny zawór, innego producenta, nie o to w tym momencie chodzi. Tylko dlaczego nie stosuję tego? Przede wszystkim zawór ten zintegrowany jest umieszczony z tyłu kotła, zaraz pokażemy, z tyłu kotła na samym dole i jest wkręcony do takowej redukcji. Nie jest to idealnie ta sama redukcja, bo takiej nie miałem, ale wielkość tej redukcji na zewnątrz jest to to samo. Więc sprężyna jest wkładana do redukcji i po prostu w ten sposób jest wkręcany do, do kotła. Niby wszystko fajnie, pięknie, natomiast aby się cyrkulacja, jako, jakakolwiek grawitacja, cyrkulacja odbywała, musi być jakieś małe przejście, zawór ten nie może być totalnie w pozycji zamkniętej. Dlatego jest tu taki mały otworek. Jeżeli mamy zamontowaną pompę, no to przez ten otworek pompa nam pompuje zimną wodę z buforów, czy z jednego, czy trzech, nieważne, do środka, do, do kotła. Tam następuje podmieszanie. No i, i pilnuje na ten, nam ten termostat sześćdziesięciu stopni. Jak będzie sześćdziesiąt stopni, on się wtedy otwiera i wpuszcza nam dużą ilość wody. Warto to zaznaczyć, że jednak bardzo często, najczęściej albo prawie zawsze temperatura wchodząca do, do kotła jest poniżej sześćdziesięciu stopni, bo zazwyczaj dół bufora ma około czterdziestu do trzydziestu stopni, rzadko kiedy ma powyżej sześćdziesięciu stopni, a więc bardzo praktycznie non-stop zimna woda tu jest po prostu pompowywana do, do tego. Natomiast do kotła. Natomiast producent to wymyślił, producent to dopuszcza, jest to wszystko jak najbardziej ok. Ja tu nie chcę producenta podważać pod żadnym pozorem, w żadnym razie, tylko chcę właśnie powiedzieć, dlaczego tego nie zamontuję. Przejdźmy dalej. Pokażemy tutaj z tyłu kotła, gdzie to jest zamontowane. Poproszę tutaj kamerę i wskażę miejsce, gdzie to jest zamontowane. Więc z tyłu kotła, tu w tym miejscu jest mufa, do tej mufy jest redukcja wkręcona, tu jest dalsza część instalacji. I teraz tak, żeby to rozkręcić na przykład, później wytłumaczę dalej, o co chodzi, potrzebujemy po pierwsze duże, dosyć duże żabki, kleszcze, jak zwał, jak zwał. Jeżeli nie mamy zamontowanego sterownika w innym miejscu, bo można go zamontować z prawej, z lewej strony, to proszę zwrócić uwagę, nam po prostu przeszkadza w tym odkręceniu, bo żeby wymienić tą Tą część, tą, ten, ten termostat, musimy rozebrać, musimy rozebrać część instalacji. Tu mamy pierwszy zawór, tam mamy zawory następne, ok, tam mamy śrubunek jakiś, czy tu będzie śrubunek, nieistotne. Musimy z, zamknąć dopływ wody, tak samo i na, na, na zasilaniu i wtedy musimy tą część instalacji rozebrać. Powinna być tak instalacja zmontowana, żeby była ta możliwość. Natomiast zawór A T V, o którym mowa, przejdziemy też z drugiej strony instalacji. Pokażę, gdzie on jest tutaj zamontowany. W tym miejscu. I teraz tak, dookoła tego zawora są, są zawory A T V oczywiście, są zawory odcinające. Jeden, drugi i tam jest trzeci za pompą. I teraz yy, czym to się różni? Czym to się różni? Możemy kamerę odłożyć na, na statyw, będzie nam wygodniej i resztę pokażę na stole i o dalej opowiem. Więc yy, kiedy wiemy, że zawór zintegrowany termostatyczny nam się popsuł? A więc wtedy, kiedy rozpalimy w kotle, kiedy rozpalimy w kotle i temperatura nam będzie, temperatura nam urośnie wysoko. Sekundkę, może pomogę. I temperatura nam wysoko urośnie, dojdzie do temperatury już tutaj no, granicznej wrzenia praktycznie, prawda, włączy nam się schładzanie i tak dalej, a zawór ten nam się nie otwiera. Wtedy musimy go wymienić. No i teraz tak. Tak jak pokazałem z tyłu, jest utrudnione dojście, żeby to wykręcić. Potrzebujemy duże żabki. Oczywiście najprościej zadzwonić do instalatora, pro, proszę przyjechać, nam się popsuło i tak dalej. No dobra, ale mamy akurat nie okres świąteczny. No i, no i w tym momencie instalator jest na, na urlopie, serwis nie pracuje, praktycznie każdy chce mieć święty spokój, nikt nie chce być wzywany do jakiejkolwiek awarii, a my mamy zimno w domu. Jak sobie poradzić? Jeżeli mamy ten zawór zamontowany, no to mówię, po pierwsze, musimy wodę z kotła spuścić. Jak żeśmy rozpalili w nim i zagotowała się woda, to nie możemy wody spuszczać. Po pierwsze, możemy się poparzyć, a po drugie, też będzie to dla kotła szkodliwe, dlatego że nadal mamy ogień w, w, w palenisku. Przede wszystkim nie możemy pod żadnym pozorem otwierać klapy wtedy. Doprowadzimy tlen. Przede wszystkim podpali nam się, podpali nam się, podpalą nam się gazy, możemy mieć wybuch w drugą stronę, jak w każdym kotle zgazowującym. Więc tego nie możemy robić. No i krótko mówiąc, jesteśmy uziemieni, mamy po pierwsze zimno, po drugie, po drugie Schładzanie kotła, tak jak powiedziałem, nam zapewni to, że schłodzi nam się do dziewięćdziesięciu, powiedzmy tam siedmiu, pięciu, siedmiu stopni, w zależności od typu zawora. No ale nic poza tym, no, no musimy czekać, aż kocioł totalnie wystygnie i musimy mieć część zamienną. No i tu jest następna sprawa. W okresie, okresie jakimś tam zimowym, świątecznym, no, no gdzie nabyć taki termostat, skąd go wziąć? Nawet jeśli byśmy go mieli, jeszcze trzeba mieć, jeszcze trzeba mieć duże kleszcze do tego. Trzeba umieć umiejętność nawijania, później uszczelnienia tego, rozebrania instalacji, poskładania. Rzeczywiście kłopot. Dlatego unikam tego, dlatego unikam te, to, tego rozwiązania. Wolę montować zawór A T V. Dlaczego? Tak jak pokazałem, dookoła zawora, tego zawora oczywiście, termostatycznego, są zawory odcinające. Kocioł nam się zagotował, no i nie ma przejścia, bo wkładka termostatyczna się popsuła. Zamykamy trzy zawory, odkręcamy tą śrubę na dole. Ja już to sobie ją delikatnie poluzowałem, ale chcę pokazać różnicę w, w narzędziach. Do tej redukcji potrzebujemy takie duże kleszcze. Do tej redukcji wystarczą nam takie żabki. Spokojnie złapiemy i jesteśmy w stanie to odkręcić. Także widzimy różnicę w narzędziach, no bo przecież nie każdy w domu takie kleszcze ma. Takie już, takie już szybciej się gdzieś tam znajdą. I teraz wykręcamy termostat. Tu są sprężyny, trzeba uważać, żeby gdzieś tam nie, nie, o, nie zgubić ich. Wykręcamy, wyjmujemy cały, cały termostat, wszystko ze środka wyjmujemy. Nie potrzeba nam nawijania konopiami ani taśmą, bo mamy o-ring. Mamy o-ring. Wkręcamy go z powrotem, zakręcamy z powrotem, odkręcamy zawory wokół, wokół tego termostatu. Dobrze jest na początek nawet pompę ewentualnie wyłączyć, aby nam nie wtłoczyła zimnej wody w dużej ilości, bo w tym momencie pójdzie pełna, pełna długo, duża ilość wody zimnej z bufora do bufora do dołu kotła, bo będzie po prostu to bardzo szkodliwe dla kotła. No i nastąpi niepotrzebny skurcz materiału, możemy skrócić sobie żywotność kotła w tym momencie, prawda? Dlatego na zasilaniu, na zasilaniu jest zawór, na zasilaniu jest zawór, akurat nie, w tej pozycji nie będziemy go widzieć, ale może zrobię w ten sposób, że ja go, ja go po prostu pokażę tutaj. Mamy zawór na zasilaniu.
A może tutaj po prostu po, poproszę. O. I ten zawór, albo zawór na powrocie, albo zawór na powrocie. Zamykamy całkowicie, po czym, bo to wygodnie będzie go wyczuć, po czym bardzo delikatnie go otwieramy i zostawiamy. Bardzo delikatnie go otwieramy. Uruchamiamy pompę, uruchamiamy pompę, kocioł nadal pracuje. Bardzo mała ilość wody będzie nam wchodzić do kotła, do, do, do bufora. Taka sama ilość będzie nam wchodzić do, do dołu z kotła, tak? Odstawimy kamerę z powrotem. Tak. I teraz tak. Zawór jest zamontowany w ten sposób. On jest pusty w środku. Na przelot wszystkie, wszystkie są puste w tej chwili. Jest pozbawiony wszystkiego, co w środku było. I teraz jak mamy zawór na powrocie, możemy go również użyć, tak samo jak czy, czy tego na zasilaniu. Bardzo delikatnie go otwieramy, zamykamy, bardzo delikatnie go otwieramy i większa ilość, część wody popłynie nam mimo wszystko przez krótki obieg. Zwyczajnie opór hydrauliczny tam będzie większy, więc tu popłynie większa ilość gorącej wody, a w małej ilości zimna woda. Obserwujemy sterownik, co się dzieje. Próbujemy tak zaworami ewentualnie jeszcze otworzyć czy, czy domknąć, aby na kotle utrzymywać temperaturę powyżej sześćdziesięciu stopni. Najlepiej w granicach siedemdziesięciu stopni. Jak temperatura nam nie będzie podchodziła do, do temperatury wrzenia, czyli zawory mamy ustawione właściwie. I co najważniejsze, grzejemy. Przede wszystkim grzejemy, dajemy sobie sami rady. I to jest takie, taka podpowiedź dla moich wszystkich dotychczasowych e, klientów, u których jest to zamontowane, że w razie potrzeby potrafią dać sobie sami rady. Nie musimy spuszczać wody z kotła. Absolutnie. Spuszczenie wody z kotła wiąże się z tym, że znowuż by trzeba wpuścić wodę odpowiedniej twardości, bo tak powinno być. Szereg problemów, prawda? <clears throat> No i, i teraz tak. Kupujemy nową wkładkę termostatyczną. Zawór Afriso jest opisany, jaki to jest model, jaka to jest temperatura, jaką temperaturę utrzymuje, tak? Model e, i średnicę. Kupujemy nową wkładkę i ta sama sytuacja, co była poprzednio, po prostu montujemy go, zmontujemy go z powrotem, otwieramy, pracuje. W najgorszym razie, gdyby się okazało, że zmieniły się jakieś modele praktycznie i wkładka nam nie będzie pasować w środku już, no to w tym momencie możemy zakręcić zawory wokół, wokół tego A T V-a i wokoło również są śrubunki. Odkręcamy śrubunki, demontujemy go, łatwo go zdemontować i zamontować nowy. Oczywiście w tym momencie to już raczej robi nam instalator, który będzie posiadał odpowiednie do tego, odpowiednie do tego yy, narzędzia. Yy, więc yy, to jest zabieg taki tymczasowy oczywiście. Żeby ktoś od razu nie pomyślał, że dobra, no to na zasilaniu wystarczy rura F I piętnaście miedziana i będzie wszystko ok. I mogę tak pracować, bo będzie krótki obieg. Nie, nie, nie. Tu chodzi o to, że w momencie, gdy będą pracować pompy również buforu, odbierać ciepło, nie wiadomo w jakim, w jakim, w jakim tempie, powiedzmy, nazwijmy to w ten sposób, no to musimy pilnować jednak tej temperatury, żeby odpowiednia była na kotle do momentu wypalenia się i tak możemy przetrwać najgorsze nawet parę dni. Dajemy sobie spokojnie, dajemy sobie spokojnie z tym rady. Więc yy, uważam, że to rozwiązanie jest bardziej praktyczne niż rozbierać kocioł częściowo, mieć zimno w domu. Potrafimy dać sobie z tym radę. Yy, W instrukcji, w instrukcji producenta kotła są opisane różne schematy połączenia kotła z buforem. To nie jest projekt, tylko to są schematy takie, takie podpowiadające, że tak powiem. I tam numer sześć, schemat numer sześć właśnie jest pokazany, na schemacie numer sześć jest właśnie pokazany tego typu zawór, w ten sposób zamontowany, tak jak ja to praktykuję, a ja właśnie wytłumaczyłem, dlaczego ja to praktykuję. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że to, że to rozwiąże tutaj jakieś tam problemy, podpowie, może nie problemy, tylko podpowie oczywiście klientom, co można zamontować. I jed-, jeszcze jedna bardzo ważna, istotna sprawa, aby nikt nie dzwonił do, tak jak to miało, <laughs> miało kiedyś miejsce, aby nikt nie dzwonił do, do przedstawicieli Blaze'a i powiedział, że on ma zrobione źle, bo na filmie jest inaczej. Nie, nie. To, to jest moja praktyka, wyłącznie moja praktyka, ja się z tym dzielę, ale nie mówię nikomu, że to jest najlepsza, tylko ja i, i nikt inny, każdy ma swoje rozwiązania, bo są i Ladomaty, jeszcze są jeszcze inne, inni producenci, którzy podobne rzeczy produkują. Decyzja zawsze należy do instalatora, yy, więc yy, jak to po prostu woli. I jeszcze jedną rzecz chciałem tutaj powiedzieć, już nie związaną z tym. Na, na powrocie obok, obok, filtr, obok zawora A T V jest zamontowany filtr z, od strony bufora. To jest tutaj, łapcie, To jest tutaj ten zawór, ten filtr, tak? Żeby go wyczyścić, zamykamy trzy zawory, podobnie jak, jak wcześniej. Rozkręcamy go, wyjmujemy siateczkę. <clears throat> I teraz ktoś w komentarzach mi napisał pytanie, a dlaczego pan montuje filtr w tej pozycji, a nie w dół? Powinien być zamontowany w dół. Otóż też tłumaczę. Do tej siateczki zawsze się brud przyczepia. Nie ma czegoś takiego, że jak odkręcimy, będą pływały jakieś drobne paprochy, tylko się zawsze przyczepia do siatki. I w tym momencie, jak go wyjmiemy, jak wyjmiemy siatkę, no to mamy nadal, mamy nadal instalację całą zapełnioną wodą po sam korek. Nie musimy tej wody spuszczać. W przeciwnym razie, gdyby było od spodu, woda nam wyleci. Jeżeli chcemy przepłukać, nie ma żadnego problemu. Wystarczy jakieś naczynie podstawić, zawór otworzyć, troszkę go otworzyć. Brud nam wyjdzie na zewnątrz. I też jest to, uważam, nieco lepsze rozwiązanie. Stosowałem, stosowałem od spodu zakręcanie, wtedy trzeba gdzieś tam patrzeć kleszczami, gdzieś tam dojść, znaleźć to, no troszkę bardziej utrudnione to jest dojście, a z przodu wszystko jest bardziej, bardziej widoczne. To w tym filmie tyle. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich.